Hejo! Przez ostatnie parę miesięcy zasypywana byłam wręcz pytaniami, jak to się stało, że Twoje włosy tak szybko urosły. I fakt, moje włosy ostatnio bardzo szybko urosły. We wrześniu wyglądały w ten sposób. W październiku były podcinane, a w styczniu prezentowały się już tak. Jak to się stało? Zapraszam do oglądania tego filmu. We wrześniu miałam postanowienie, że zacznę pić pokrzywę regularnie. Poległam. Później obiecałam Wam, że na pewno zacznę regularnie wcierać w skórę głowy olej Sesa. Poległam. W grudniu zaczęłam pić suplement Shake Your Hair od Anwen i nie poległam. Wypiłam całą puszkę, a raczej zawartość puszki, więc myślę, że po miesiącu mogę już co nieco na ten temat, na temat tego suplementu powiedzieć. Czy warto go pić, czy po miesiącu widziałam jakieś efekty i dlaczego właściwie przestałam go po tym miesiącu przyjmować. Ten film powstał we współpracy z Anwen, dlatego pod koniec odcinka będą czekały na Was kod rabatowy i mały konkurs, więc myślę, że warto zostać do końca i obejrzeć cały ten film, nie tylko ze względu na te zniżki, ale też ze względu na myślę wartościowe wskazówki, jak zapuścić swoje włosy, bo nie swoich nie zapuszczamy. Najpierw zacznę od omówienia tego suplementu. Kiedy Ania zaproponowała mi współpracę i powiedziała, że wyśle mi puszkę SYH, czyli Shake Your Hair, będę tak w skrócie mówiła, to byłam taka nie do końca przekonana w 100%. Po pierwsze dlatego, że wiecie, jaki mam stosunek do suplementów. Uważam, że na pierwszym miejscu powinna być zawsze przede wszystkim dieta. A po drugie dlatego, że nie lubię łykać tabletek. Nienawidzę łykać tabletek i kiedy nie muszę, to po prostu tego nie robię. I szczerze mówiąc, przede wszystkim do picia SYH przekonała mnie jego konsystencja i forma podania, ponieważ nie są to tabletki, tylko jest to proszek rozpuszczalny w wodzie do picia. W puszce mamy biały proszek i miarkę w postaci łyżeczki. Do kubka z wodą wsypujemy 3 miarki tego proszku. Mieszamy oczywiście i później pijemy. Widziałam sporo komentarzy i dyskusji na temat smaku tego produktu. Jedne pozytywne, drugie już niekoniecznie. Jest to smak owocowy. Oczywiście nie jest to taki świeży, prawdziwy owoc, smak takiego owoca prawdziwego. Czuć, że jest to jakiś tam sztuczny, powiedzmy, dodatek, sztuczny smak i gdzieś tam z tyłu też czuć taki smak trochę proszku, ale generalnie nie jest to zły smak. Uważam, że naprawdę bardzo dobrze smakuje, jak na taki suplement i generalnie takie, wiecie, rozpuszczalne proszki w wodzie, to to jest chyba najlepsza rzecz, jaką piłam. Więc jeśli chodzi o smak tego produktu, to w ogóle się z nim nie męczyłam. Taki płynny suplement był dla mnie świetną przypominajką o tym, że w ogóle muszę pić. Mam często problem z piciem wody, albo o tym zapominam, albo po prostu nie mam kompletnie na to ochoty. A zauważyłam, że kiedy już z rana rozrobiłam sobie ten suplement i go wypiłam, to później regularnie już chodziłam do kuchni i uzupełniałam mój kubek pusty wodą, więc już po tym jak zaczęłam pić tę wodę, razem oczywiście z tym proszkiem rano, to później już mój organizm jakby domagał się większej ilości wody i było to dla mnie łatwiejsze, aby wejść w taki regularny tryb picia wody w ciągu dnia. Czy zauważyłam jakieś efekty po miesiącu stosowania tego suplementu?
Tak, przede wszystkim na paznokciach. Moje paznokcie z natury są bardzo liche, kruszą się, rozdwajają, łamią, jest po prostu jedna wielka masakra, więc kiedy mogę, to po prostu mam je pod hybrydą, żeby mi się nie łamały, ponieważ kiedy mam jakiś dzień bez hybrydy, jak dzisiaj, to mogę się liczyć z tym, że na drugi dzień po prostu tych paznokci nie będę już miała albo będą po prostu krótsze, bo będą się łamać. A po tym tygodniu, czy tam dwóch tygodniach, kiedy stosowałam suplement Sych, moje włosy faktycznie były mocniejsze, nie rozdwajały się i wtedy właśnie w tym momencie nie nosiłam hybryd i w ogóle nie miałam z nimi problemu. Oprócz tego po upłynięciu jakichś 2 tygodni od rozpoczęcia kuracji zauważyłam mniejszą kupkę z włosów przy myciu włosów. W sensie włosy po prostu w mniejszej ilości wypadały. Ja generalnie nie mam jakiegoś wielkiego problemu z wypadaniem włosów. Ta kupa włosów jest w miarę normalna, to jest raczej normalna ilość, taka standardowa, jaka powinna wypadać u mnie zazwyczaj, ale faktycznie przy braniu suplementu Shake Your Hair włosy wypadały mi w mniejszej ilości. Poza tym, jeśli chodzi o szybszy przyrost, to niestety nie potrafię stwierdzić, czy faktycznie moje włosy rosły szybciej niż standardowo. Chciałam to przetestować, kontynuując kurację Sych w styczniu jeszcze, a później w lutym chciałam odpuścić i zmierzyć i styczeń, i luty ten przyrost z tych miesięcy i porównać je i zobaczyć, czy faktycznie po Sych mam nieco większy ten przyrost. Ale niestety w styczniu dowiedziałam się o mojej chorobie, dowiedziałam się o tym, że będę musiała codziennie brać leki, z którymi nie chcę łączyć innych suplementów, to po pierwsze, oprócz kwasu foliowego, cynku i witaminy D. Ale poza tym jeszcze mam wprowadzoną całkowicie inną dietę niż do tej pory miałam. Wszystko mi się do góry nogami odwróciło i też nie mogę niczego słodzonego przyjmować, więc i taki suplement odpada, bo on w ogóle zapomniałam wspomnieć, że on dla mnie jest troszeczkę zbyt słodki, ale widziałam też, że Anwen pytała nawet na stories właśnie jaki powinien być on później w smaku po jakichś tam aktualizacjach. Czy faktycznie powinna zostać ta słodycz, czy jednak ją nieco obniżyć i chyba większość głosów była za tym, żeby suplement był nieco mniej słodki, ale nie wiem, czy teraz może jakoś nie naciągam tej prawdy, tak mi się coś kojarzy, może zmyślam. W każdym razie właśnie dlatego nie mogę już kontynuować kuracji Sych. Żałuję, bo naprawdę chciałam zobaczyć taką realną różnicę w przyroście włosów. Chciałam w ogóle zobaczyć, czy ona będzie, jeśli chodzi o porównanie przyrostu Sych, a bez Sych. No ale niestety nie będzie mi dane tego sprawdzić, ale w każdym razie uważam, że naprawdę warto sięgnąć po ten suplement. Oczywiście zawsze miejcie na uwadze to, że na początku, na pierwszym miejscu musi być zrównoważona dieta, bo bez tego wszelkie suplementy to będzie tylko pic na wodę i w ogóle Wam to nie pomoże. Musicie przede wszystkim dostarczać Waszemu organizmowi witamin i minerałów Wam potrzebnych i to jest w tym wszystkim najważniejsze, a suplement to jest jedynie dodatek, a nie podstawowa wartość Waszego odżywiania się. No dobra, to teraz sobie myślicie, okej Emilka, miałaś pić pokrzywę, nie piłaś pokrzywę, miałaś wcierać olej Sesa, nie wcierałaś. Suplement Sych piłaś tylko i wyłącznie przez miesiąc, to dlaczego tak naprawdę włosy tak szybko Ci urosły? No i to jest moja cała tajemnica, czyli moja natura i geny.
Stety dla mnie, może niestety dla Was, tak właśnie rosną mi moje włosy bardzo szybko i rosną mi włosy i są po prostu z natury mocne, więc jeśli chodzi o osłabione moje włosy, to one były takie tylko i wyłącznie w momencie, kiedy brałam kurację hormonalną, kiedy leczyłam się na trądzik izotretynoiną, wtedy oczywiście w ogóle pozbyłam się większości włosów i nawet ich struktura zrobiła się taka cieńsza, one były o wiele słabsze, ale generalnie kiedy jestem w miarę zdrowa, kiedy prowadzę normalny tryb życia i niczego takiego nie przyjmuję, to moje włosy są z natury mocne, gęste i w miarę zdrowe, więc z natury po prostu rosną mi dosyć szybko, więc przepraszam, jeśli liczyliście na jakąś taką moją wielką tajemnicę, dlaczego tak mi włosy rosną. Dlatego też odpychałam w ogóle nagrywanie tego filmu trochę w czasie, ponieważ no nie chciałam Was zawieść, ale żeby nie zostawiać Was z takim brakiem, czy na przykład niewielką ilością informacji, to przygotowałam dla Was też wskazówki, jak szybciej zapuścić Wasze włosy. Numero uno, czyli dieta. Standardowo wiem, że powtarzam to milion razy, ale dieta to jest podstawa naszego prawidłowego funkcjonowania. Bez odpowiedniej diety mamy niestety niedobory, a niedobory odbijają się głównie na początku na naszych włosach, ponieważ nasze włosy jako ostatnie przez całego organizmu dostają te wszystkie witaminy i minerały, które organizmowi dostarczamy, więc też na nich odbijają się takie pierwsze tych witamin czy minerałów braki. Numer 2, czyli zdrowa skóra głowy, czyli coś, czym też cały czas Was męczę. Włosy zdrowe będą wyrastały jedynie ze zdrowej skóry głowy, więc musimy o nią odpowiednio zadbać. Przede wszystkim musimy postawić na regularne oczyszczanie mocnym szamponem z SLS-em, SLES-em, ewentualnie ich pochodnymi, które nie będą zawierały silikonów. Chodzi o takie regularne oczyszczanie porządne skóry głowy, co 3 tygodnie, co 4 tygodnie mniej więcej, oraz o oczyszczanie skóry głowy peelingiem, o robienie peelingu skóry głowy raz na tydzień, ewentualnie raz na 2 tygodnie. Te dwa punkty, czyli mocny szampon raz na kilka tygodni i peeling raz na 2 czy 1 tydzień, to są naprawdę bardzo ważne rzeczy, bardzo ważne czynności, które powinniśmy wykonywać, ponieważ dzięki nim nasza skóra głowy będzie lepiej oddychała, mieszki włosowe nie będą zapchane, dzięki temu substancje aktywne będą mogły lepiej działać na naszej skórze głowy, będą łatwiej dochodziły do niej. I przy okazji nasze włosy nie będą wypadać przez te zapchane mieszki włosowe. Dlatego dzięki temu, że nasza skóra głowy będzie oczyszczona przy pomocy mocnego szamponu raz na jakiś czas i peelingu, to wszystkie wcierki, maski czy szampony będą z większą łatwością działały na naszą skórę głowy i będzie ona lepiej funkcjonowała. Na co dzień lepiej jest postawić na łagodniejsze szampony, ewentualnie na mycie skóry głowy maskami myjącymi, czyli myjadłami, ale musicie po prostu obserwować swoją skórę głowy i słuchać jej potrzeb i dostosowywać swoją pielęgnację do tego, czego aktualnie ona chce. Numer 3, czyli wcieranie. Warto dodatkowo stymulować naszą skórę głowy, wcierając w nią produkty, które są stworzone po to, aby przyspieszać nasz porost włosów. Na co dzień między myciami możemy postawić na wcierki, na przykład od Nowa Kosmetyka, ewentualnie Banfi, którą już chyba wszyscy znamy. Uwaga na Banfi, ponieważ ona jest na alkoholu wysuszającym stworzona Więc wrażliwe skóry głowy, suche skóry głowy mogą mieć po niej jakieś tam podrażnienia, mogą być wysuszone, więc na to bym uważała przede wszystkim. Oprócz tego, oprócz takich wcierek na co dzień, polecam Wam przed myciem stosować oleje do skóry głowy, na przykład mój ukochany olej Sesa, czy druga ukochana mieszanka olejów 4 i 4 ekstraktów od Nacomi. Wszystko Wam oczywiście z tego filmu podlinkuję w opisie. To są naprawdę świetne oleje, które swego czasu pomogły mi dosyć mocno zagęścić moją czuprynę, kiedy walczyłam jeszcze z takimi efektami po izotretynoinie, po tym wypadaniu. Generalnie na godzinę przed myciem wcieranie olejów w skórę głowy jest naprawdę super, ale tutaj nie chodzi tak naprawdę głównie o produkt, który wcieramy w skórę głowy, a o samą czynność. Nie chodzi o to, czy wybierzemy tę wcierkę, czy tę wcierkę, czy na przykład ten olej, czy ten olej. Oczywiście one też mają różne działania i będą działały inaczej, jeden mocniej, drugi słabiej, ale przede wszystkim polecam Wam, nawet kiedy nie macie konkretnego produktu do wcierania, po prostu masować skórę głowy i stymulować ją do poprawy jakości i poprawy krążenia krwi. Zróbcie to sami, albo na przykład poproście swojego partnera, żeby na przykład podczas oglądania filmu przez jakieś 5 minut pomasował Wam skórę głowy. Nie dość, że jest to niesamowicie przyjemne i relaksujące i można aż zasnąć przy tym, to przy okazji jest naprawdę pomocne w stymulowaniu naszej skóry głowy do popychania nowych włosów, do rośnięcia, po prostu do lepszego krążenia i do lepszego działania naszej skóry głowy. Numer 4, czyli suplementy. Kiedy już mamy, powtarzam, kiedy już mamy ogarniętą dietę, to możemy zacząć brać się za działanie dodatkowe od wewnątrz, czyli na przykład picie pokrzywy, picie drożdży, czy na przykład właśnie picie suplementu Shake Your Hair od Anwen. Wybór należy do Was, ale jeśli chodzi o smak, to raczej odradzałabym drożdże. Dla wrażliwców, jeśli chodzi o zapachy i właśnie o smaki, na pewno się nie sprawdzi. Wspominam to bardzo, bardzo, bardzo źle. Numer 5, czyli pielęgnacja. Bardzo często dostaję od Was wiadomości, że odkąd zaczęliście prowadzić taką świadomą pielęgnację, to Wasze włosy o wiele szybciej rosną i to jest prawda, to jest bardzo możliwe, ponieważ zdrowa skóra, zadbana skóra głowy będzie wypuszczać zdrowe włosy, a zdrowe włosy, które są zadbane na długości, nie będą tak szybko się łamać i nie będą potrzebowały tak częstych wizyt u fryzjera, więc będziemy zauważali po prostu większy przyrost. A jak już mówimy o fryzjerach, to oczywiście nie można zapomnieć o regularnym podcinaniu końcówek. Oczywiście nie w celu przyspieszenia wzrostu włosów, ponieważ to jest jakieś nieporozumienie i jeden wielki mit, to, że włosy rosną szybciej po podcięciu, ponieważ włosy nie rosną od końcówek, pamiętajcie, tylko od skóry głowy, więc cięcie a rośnięcie włosów to w ogóle nie ma nic na rzeczy. Ale może się Wam tak zdawać, ponieważ kiedy włosy są zdrowe, kiedy są świeżo podcięte, to będą dobrze rosnąć, nie będą się rozdwajać, a kiedy włosy nie są podcinane regularnie i są na przykład właśnie zniszczone, to te zniszczenia pną się ku górze, włosy będą się łamać i w rezultacie Wasze włosy po pierwsze nie będą miały takiego zauważalnego przyrostu, a po drugie możecie nawet zauważyć, że Wasze włosy tak naprawdę cofają się w tym rozwoju swoim i cofają swoją długość. I to już wszystkie moje rady na temat tego, jak zapuścić szybciej włosy, ale oczywiście teraz, jak Wam obiecałam wcześniej, będzie konkurs i będzie kod rabatowy. Kod rabatowy na minus 15% oczywiście do Anwen. Tutaj Wam się oczywiście wyświetla hasło i w opisie będą też wszelkie informacje na temat tego kodu, do kiedy trwa i tak dalej. Oprócz tego mam dla Was właśnie konkurs, gdzie do wygrania jest puszka SYH, czyli puszka suplementu Shake Your Hair od Anwen. Aby wygrać ten konkurs, napiszcie w komentarzach, jak wykorzystalibyście tę puszkę po wypiciu już suplementu. Ja na przykład z mojej puszki teraz korzystam w ten sposób, że trzymam w niej mąkę, ponieważ jest to świetny pojemnik na mąkę. Zastępuję jakieś tam wszelkie słoiki i tak dalej, które też są u mnie cały czas wszędzie w użyciu, więc ich po prostu mam brak. Więc taka puszka naprawdę jest świetną opcją do wykorzystywania później do różnych celów, czy właśnie do kuchni, czy na przykład jakichś przyborów, ale już Wam nie podpowiadam, napiszcie koniecznie w komentarzach, jak byście ją wykorzystali, a ja wybiorę sobie jakiś komentarz z ciekawą odpowiedzią. Oczywiście, aby wziąć udział w rozdaniu, należy być subskrybentem kanału Zakręcovnia i polubić ten film i właśnie skomentować go w ten sposób, a wszelkie pozostałe zasady rozdania będą oczywiście w opisie filmu. Mam nadzieję, że film był dla Was przydatny. Dajcie znać koniecznie, kto zapuszcza włosy, kto się już poddał. Ewentualnie powiedzcie mi, bo to mnie bardzo właśnie ciekawi, jak ludzie uważają, czy wolicie mieć dłuższe włosy, ale słabszy skręt, delikatniejszy skręt, czy krótsze włosy i mocniejszy skręt. Jestem bardzo ciekawa. Ja chyba jednak jestem bardziej za długością, nie zależy mi jakoś mocno na niesamowitym skręcie. Generalnie jestem też wielką fanką fali, więc czy bym miała falę, czy kręcone włosy, to naprawdę dla mnie mała różnica. A jednak ta długość to u mnie głównie przeważa i zawsze marzyłam o takiej długości do talii, więc mam nadzieję, że mi się w końcu uda. Dajcie koniecznie znać, co Wy o tym sądzicie. Zapraszam Was też na Instagrama i Facebooka Zakręcovnia, na grupy Zapuszczaj Zakręcownią i Curly Girls Polska na Facebooku. Klikajcie subskrypcję, oczywiście łapki w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!